Kiedy korporacyjna chciwość tworzy coś bardziej trwałego niż diamenty, czyli teflon, to cud innowacji czy zatruta spuścizna. Oto historia chemicznego geniuszu, który przykleił się do naszej planety na zawsze. Jest rok 1938. Pewien chemik przypadkiem odkrywa politetrafluoroetylen. Niepalny, nieprzywieralny, odporny na wszystko. Oprócz ludzkiej chciwości. DuPont szybko wprowadza teflon na rynek, obiecując rewolucję w kuchni i przemyśle. Tylko że ten cud technologii miał też mroczną historię. PFAS to są takie związki, które nigdy się nie rozkładają. Gromadzą się w wodzie, glebie i w nas. Pracownicy fabryk DuPonta byli nieświadomymi królikami doświadczalnymi z wysokimi wskaźnikami raka i innych chorób przewlekłych. Kobiety tam pracujące rodziły dzieci z wadami genetycznymi. Martwe bydło wokół, chore ryby w rzekach, zdeformowane płody u ludzi. Ale co na to firma? Wiedziała, ale nie powiedziała. Czyli korporacyjna sztuka unikania winy? Co trzeba więc zrobić? Po pierwsze, zachwalaj produkt jako bezpieczny. Ignoruj badania, które pokazują toksyczność produktu. Zwlekaj, zaprzeczaj i zrzucaj winę na wszystko inne. Zmień skład na inny, równie niebezpieczny, ale jeszcze niezakazany. A po latach udawaj ekologicznego zbawiciela. Dziś środki te są w naszej krwi, w wodzie pitnej, w deszczu. Cóż, DuPont przetrwał. Teflon się wzbogacił, a wszyscy płacimy wysoką cenę. Ale kto by się tam przejmował takimi drobiażdżkami, gdy na kuchence czeka jajecznica idealnie odklejająca się od teflonowej powierzchni. Smacznego.